Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj nadszedł dzień na złuszczanie twarzy. Chciałabym, abyś wiedziała, że złuszczanie naszej skóry to jest bardzo ważny proces. To jest proces, który pozwala skórze prawidłowo funkcjonować, pozwala skórze prawidłowo wydzielać sebum, prawidłowo się odnawiać i sprzyja przede wszystkim prawidłowemu funkcjonowaniu naszej skóry. Więc złuszczanie jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego dzisiaj właśnie nadszedł dzień, aby zrobić właśnie złuszczanie, ponieważ później kolejne zabiegi, które będziemy wykonywać, będą lepiej wchłanialne w naszą skórę. Ale zanim, dziewczyny, zaczynamy od demakijażu oka, czyli nasza ósemeczka, płyn do demakijażu oka. Wylewamy delikatnie na wacik, przykładamy do oka 10 sekund, dziewczyny, i do środeczka ściągamy delikatnie produkt z oka. Pamiętajcie, żeby nie za wiele pocierać, bo to nasze oko, dziewczyny, nie ono żyje nam po prostu jak najdłużej, w jak najlepszej kondycji. Więc ósemeczka, płyn do demakijażu oka, dziewczyny. I robimy demakijaż oka delikatnie. Jak już oko jest umyte, tradycyjnie jedynka, mleczko 4 w jednym, dziewczyny, i myjemy buzię. Nakładamy sobie produkt najlepiej w 3 punktach, zwilżamy dłonie i myjemy buzię sobie dłońmi. Minuta czasu przynajmniej, dziewczyny, żeby tak troszeczkę tą skórę lepiej oczyścić, to myślę, że minutka wystarczy, żeby dobrze była oczyszczona ta skóra. Jak już oczyścimy, zmyjemy, to uwaga, nie osuszamy teraz skóry twarzy i wyciągamy zestaw piąteczkę. Naszą piąteczkę, dziewczyny, tam jest mikrodermabrazja. I uwaga, tam są dwa składniki, dziewczyny. Jeden to jest tam mikrodermabrasion napisane, a drugie to jest serum. Serum na razie zostawcie. Zrobimy samą mikrodermabrazję, tą szerszą saszetkę. Czyli tak, piąteczka na mokrą, nieosuszoną, umytą skórę twarzy nakładamy połowę naszej mikrodermabrazji z tej saszetki, dziewczyny, i masujemy przez 2 minuty, nie doprowadzając do suchości skóry. 2 minuty masażu, omijając oczywiście okolice oczu, omijając, dziewczyny, okolice, gdzie mamy stany zapalne, gdzie mamy jakieś wypryski, dziewczyny, bakteryjne, takie rzeczy omijamy, tak? A pozostałą skórę twarzy możemy sobie na mokro 2 minutki fajnie oczyszczać, słuchajcie. To są kryształki korundu, które używamy w salonach kosmetycznych. Mechanicznie ścierając naskórek. My tutaj robimy to, dziewczyny, manualnie. To jest kryształ z korundu, dziewczyny. 2 minuty na mokro. Przede wszystkim oczyszcza skórę, odblokowuje pory, zmniejsza nam zaskórniki, likwiduje przebarwienia, dziewczyny, odnawia nam naskórek i nasza skóra wygląda zupełnie inaczej. Tracimy, już odchodzi w zapomnienie ten ziemisty koloryt skóry, po prostu nasza skóra wygląda dużo, dużo lepiej, więc po 2 minutach oczyszczania na mokro zmywamy wszystko z twarzy.
Kiedy już buzię, dziewczyny, osuszymy po mikrodermabrazji, nakładamy 12 płyn hialuronowy. Robimy sobie taki maluciupeńki, dziewczyny, koszyczek lejemy i rozprowadzamy. Tonizujemy skórę twarzy. Tonizujemy skórę twarzy pod oczami i nakładamy wszędzie płyn hialuronowy. Jak się nam płyn, dziewczyny, hialuronowy wtłoczy, to nakładamy, moje drogie, dwójeczkę krem pod oczy, delikatnymi ruchami, nie za blisko oka. Możemy sobie troszeczkę pomasować, słuchajcie, powiekę. Jak macie chwilkę, wymasujcie sobie też powiekę. Dwójeczka krem pod oczy i trójeczka, przepraszam, czwórka krem na noc. I krem na noc nakładam na całą skórę, omijając okolice oczu. I pielęgnacja na dzisiaj jest skończona, dziewczyny. Mam nadzieję, że nie było trudno, że udało Wam się wszystko fajnie ogarnąć, że mówiłam jasno. Starałam się mówić nieco szybciej, dziewczyny, żebyście nawet sobie robiły stop, ponieważ czasem musicie na mnie czekać, bo jak się rozgadam, to dziewczyny <laughs> to lecę, to lecę, więc pamiętajcie, że to już jest koniec pielęgnacji, moje drogie. Niech skóra odpoczywa, niech się regeneruje, bo krem nocny powoduje nam regenerację naskórka. Życzę Wam dobrej nocy i do zobaczenia, dziewczyny, na porannych pielęgnacjach. Poranne pielęgnacje codziennie są takie same, więc czasem jak Wam nie wyślę któregoś dnia porannej pielęgnacji, to pamiętajcie, że to jest ta pierwsza, cały czas ta sama poranna pielęgnacja. Tam się nic nie zmienia, wieczorem troszeczkę modyfikujemy, ale rano nic się nie zmienia. Dobrej nocy, trzymajcie się, cześć!